Kierownik drużyny, logistyk rocznika 2004 Marek Brdak. Panie Marku, jak się pracuje z młodzieżą? Wszyscy dobrze wiemy, pan też wie, bo pana syn jest jednym z zawodników tego rocznika, ale słyszałem, że potrafi pan rozmawiać z rodzicami o to, żeby zawodnicy przychodzili do Stomilu, żeby grali tutaj, żeby chcieli posyłać swoje dzieci.
No tak to wygląda, że z Adamem podzieliliśmy się rolami po prostu, tak? Adam zajmuje się kwestią sportową, oceną zawodników. Ja zajmuję się logistyką, rozmawiam z rodzicami właśnie, próbuję chłopaków zachęcić i pokazać im drogę i ścieżkę, że w Olsztynie jest po prostu miejsce i czas, gdzie można osiągnąć coś piłkarsko.
Te rozmowy nie są łatwe, bo silniejsze kluby chcą tych chłopaków z naszego regionu. Wielu odeszło, wielu rozwijało się w innych akademiach. I czym my zachęcamy do trenowania w Stomilu? Tym, że to jest rzeczywiście Duma Warmii w klub, który w przyszłości będzie opierał się na tych piłkarzach?
No jest to jedna z przesłanek głównych. Wiemy, jak Michał Brański chce budować tą drużynę i mówimy, że właśnie Olsztyn jest miejscem, gdzie będziemy stawiali na wychowanków. Przykładem jest kilku chłopaków w naszej drużynie, którzy już byli gdzieś w Polsce i wrócili do nas z powrotem. Okazuje się, że atmosfera, ten nasz warmiński charakter, jedność drużyny potrafi zbudować i przytrzymać tych chłopaków u nas.
Centralna Liga Juniorów, to o czym mówiłem wcześniej z trenerem Adamem Zajerem, to już przyjeżdżają poważne firmy. Ale z tymi firmami też można wygrać, to są tacy sami ludzie jak my.
Jak najbardziej, ale to jest kupa pracy przed chłopakami. Oni to wiedzą, my to wiemy. Tak naprawdę 2 dni temu skończyła się dopiero ten sezon, a my już pracujemy nad następnym.
Po pierwszym meczu z Jagiellonią byliście pewni, że to awans jest już przypieczętowany, bo zwycięstwo na wyjeździe 3-2. Trzeba było dopełnić formalności w Olsztynie, no i stało się to, o czym marzyliśmy, pewne 3-0.
Nie, no nie byliśmy pewni. To jest baraże, to są 2 mecze, 180 minut, wszystko się może zdarzyć. Kontuzja, przypadkowa bramka i wszyscy wiemy, oglądamy piłkę, jesteśmy fanami, także to nie jest takie proste. Ale chłopaki wierzyli w siebie, tak? Wierzyli w swoje umiejętności i cieszę się, że to dopięli tego za trzecim razem, ale udało się.